Witam Państwa serdecznie na piątej edycji Sokołowskich Targach Edukacji, Pracy i Kariery Szarada. O otwarcie Szarady proszę Panią Dyrektor Zespołu Szkół nr 1 w Sokołowie Podlaskim, Małgorzatę Bananowską.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło móc być gospodarzem po raz piątym imprezy Targów Edukacyjne Kariery i Pracy Szarada. Bardzo serdecznie witam Panią Martę Sosnowską, starostę powiatu sokołowskiego, Pana Jana Godlewskiego, członka zarządu, Panią Elżbietę Błońską, dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Sokołowie Podlaskim, Panią Annę Wieczorek, dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Węgrowie, Panią Hannę Boruc, pracownika Wydziału Oświaty i Zdrowia w Sokołowie Podlaskim. Witam również Pana Pawła Środę, dyrektora, kierownika Wydziału, <laughs> przepraszam, Promocji w Sokołowie Podlaskim. Witam dyrektorów szkół, witam nauczycieli, pedagogów, psychologów, przedstawicieli wyższych uczelni, którzy dzisiaj będą prezentowali swoje uczelnie i zapraszali na swoje kierunki. Witam młodzież szkół zaproszonych z całego powiatu sokołowskiego, nauczycieli tutejszej szkoły. Mam nadzieję, że dzisiejsza uroczystość będzie miała znaczenie w wyborze, w kreowaniu ścieżki kariery zawodowej waszej i w wyborze wyższej uczelni. Także mam nadzieję, że dzisiejszy dzień minie nie tylko twórczo, ale i miło. I o zabranie głosu poprosimy panią starostę. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Szanowna Pani Dyrektor wraz z całym zespołem tutaj pracującym i inne Panie Dyrektorki, pedagodzy, przedstawiciele urzędów pracy, zakładów pracy, przedstawiciele uczelni, a przede wszystkim Wy, droga młodzieży. Bardzo się cieszę. Z tego miejsca jako członek zarządu powiatu sokołowskiego i w imieniu całego zarządu jestem razem z panem Janem Godlewskim, który jest radnym i członkiem zarządu, w imieniu pana starosty, który nie mógł być, pana Leszka Iwaniuka, jak również pana przewodniczącego, którzy później, pana Andrzeja Minarczuka, którzy później dotrą na to spotkanie, teraz z racji obowiązków innych pilnych służbowych nie mogli być na otwarciu, ale targi nie skończą się w ciągu 5 minut, także myślę, że będą z nami tutaj, to powiem, że to święto nawet razem z nami uczestniczyć. Ja chciałabym przede wszystkim podziękować, tak jak pani dyrektor zaznaczyła, piąte targi. Jest to niezmiernie bardzo, bardzo ważne. W imieniu całego zespołu, który nadzoruje edukację w tym powiecie, chciałam złożyć przede wszystkim ogromne gratulacje, wyrazy uznania i szacunku za ogromny wkład. To, co powiedziałam w tym zaproszeniu, to są te moje słowa. Naprawdę zawód, który wybiera młodzież na tym etapie, jest niezmiernie ważny. Tak jak dosłownie, właściwy wybór zawodu jest jednym z najważniejszych etapów naszego życia. I my, ludzie już dorośli, którzy przeszliśmy, niektórzy rozpoczęli albo są na pewnym etapie swojej ścieżki zawodowej, jesteśmy zobligowani, wręcz jest to nasz obowiązek osób, które pełnią funkcje, które zajmują stanowiska, żeby ludziom młodym pomóc w tym. To, co ich czeka, to, co chcą w życiu osiągnąć. Zapewne sami wy wiecie, kim jesteście i co chcecie być, kim chcecie być w przyszłości, to wy najlepiej wiecie, ale nie oszukujmy się i nie brońcie się przed tym, droga młodzieży, żeby wam pomogli w tym profesjonaliści. To, co mieliśmy przed kilkoma dniami w tej szkole, że powstał wspaniały zespół szkolny doradców zawodowych, za co również po raz wtóry bardzo, bardzo dziękuję, którzy ułatwią wam właśnie wybór tej ścieżki, najpierw może i edukacyjnej, a później zawodowej. Cieszę się, Że dzisiaj na żywo będziecie mogli porozmawiać z przedstawicielami wyższych uczelni. To jest bardzo ułatwiony kontakt, zapewne później wybierzecie się do tych szkół na otwarte dni, poznacie mury tej szkoły, ale ten pierwszy kontakt już dzisiaj jest bardzo ważny, bo już coś w waszych głowach sobie tam zaświta, prawda? Również cieszę się bardzo, że możemy spotkać się z przedstawicielami przeróżnych firm. Zawsze to na żywo spotkanie z żywym organizmem, tak jak to jest do czynienia macie na przykład na swoich warsztatach szkolnych, na praktykach zawodowych, zupełnie inaczej kształtuje w człowieku tą myśl, co dalej, prawda? I tego przede wszystkim młodzieży z całego serca życzę, żeby dzisiejsze kolejne targi były dla Was owocne, przybliżyły Wam problematykę, przed którą cały czas się z nią stykacie i chcecie tą barierę pokonać. Życzę wszystkim osobom, które reprezentują i chcą, żeby jak najowocniej mogły swoje oferty przekazać. Wszystkiego co najlepsze, żeby ten dzień przebiegł w jak najlepszej atmosferze. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani staroście. Jeszcze chciałam powitać bardzo serdecznie panią Danutę Zadrożną, a uczyniłam to <laughs> zbyt późno, bo przyznam się, jestem człowiekiem i po prostu ostatnio z panią Danusią tak często jesteśmy w kontakcie, bo jak widzicie, wiszą flagi w naszej szkole, szkoła protestuje i po prostu już ją traktuję jak tubylca, że tak powiem, ale bardzo serdecznie, Danusiu, cię witam i dziękuję, że jesteś z nami. Już pomijając cały ten protest ZNP, który jest bardzo ważny nie tylko dla nauczycieli, ale także dla całej społeczności uczniowskiej. Także jeszcze serdecznie raz witam, kogo pominęłam, to przepraszam i przekazuję mikrofon prowadzącemu.
Że te prezentacje pozwolą Wam wybrać własną uczelnię i kierunek studiów. Dziękuję uczniom za udział.